Tryb warunkowy, przypuszczający. Gdybym miała urlop, pojechałabym nad morze. Jeśli miałabym urlop, pojechałabym w góry. Gdybym miał urlop, pojechałbym na wieś. Jeżeli miałbym urlop, pojechałbym do Hiszpanii. Gdybym. Aby utworzyć zdanie warunkowe, potrzebujemy spójnika jeśli, jeżeli, gdyby. Jeśli czasu przeszłego osoby trzeciej. Na przykład mieć, on miał, ona miała, ono miało, oni mieli, one miały. Zrobić. On zrobił, ona zrobiła, ono zrobiło, oni zrobili, one zrobiły. Jeśli miał partykuły by. Ja bym, ty byś, on, ona, ono by, my byśmy, wy byście, oni, one by. Jeśli miałbym. Jeśli miałbym czas, zrobiłbym zadanie domowe. Jeśli miałabym czas, zrobiłabym zadanie domowe. Rodzaj męski miałbym, rodzaj żeński miałabym. Powtórzmy. Tryb przypuszczający, warunkowy, czas przeszły, osoba trzecia plus partykuła by. Chciałbym. Chciałabym.
Zdanie warunkowe. Spójniki jeśli i jeżeli. Jeśli, jeżeli plus czas przeszły osoba trzecia plus partykuła by. Jeśli, jeżeli miałbym czas, zrobiłbym. Jeśli, jeżeli miałabym czas, zrobiłabym. Zdanie warunkowe, spójnik gdyby. Gdy plus partykuła by plus czas przeszły osoba trzecia. Gdybym miał czas, zrobiłbym. Gdybym miała czas, zrobiłabym.